Cześć moje drogie, dzisiaj będzie haul lumpeksowy. Ten makijaż już widziałyście we wcześniejszym filmiku, w którym Wam mówiłam o tej palecie konturownia. Korzystam z okazji, że mały śpi i zrobiłam też drugi filmik. I dzisiaj będzie trochę ubrań różnych, niezbyt dużo sukienek, ale ostatniego lumpa zaliczyłam, bo będzie teraz mała przerwa, bo nie będę mieć czasu i ogólnie będzie z nagrywaniem też krucho, bo zbliża mi się budowa domu, więc będę trochę śmigać z pustakami i tego typu wariacjami tam z tyłu u nas. No i dzisiaj Wam pokażę, co ostatnio upolowałam. Trochę jest rzeczy dla mnie, trochę jest dla mojej siostry. I te rzeczy nie są wyprasowane, także wybaczcie mi, bo zdjęłam je z sznurka i chcę Wam dzisiaj je pokazać, co fajnego znalazłam. Taką bluzeczkę znalazłam z mohito w motylki. Ona jest właśnie taka bardzo pomiętolona i trochę nieładnie wygląda. Bardzo się mi podoba i naprawdę do spodenek czy do skórzanych takich leginsów będzie wyglądać super. Ja lubię biało-czarne ubrania, czarne, szare, granatowe, czyli takie basicowe kolory. I ta się mi też właśnie spodobała, bo ma bardzo fajny, milutki materiał, który będzie dość przewiewny na takie bardzo gorące dni. Mamy tutaj krótki rękawek, coś bardzo eleganckiego, tutaj kołnierzyk i myślę, że to się sprawdzi właśnie na lato i będzie wymagało na pewno prasowania. To jest rozmiar większy, czyli 38, bo ja się mieszczę w 36, chociaż brzuszek mam taki malutki jeszcze, ale widać go, więc takie luźniejsze ubrania na pewno się przydadzą, żeby troszeczkę nie podkreślić tego brzucha. Koszulkę, i to jest taki unisex, jak to się mówi, czyli dla chłopaka, dla dziewczyny, taką koszulkę znalazłam, która będzie do nie skórzanych spodenek, do takich jeansowych spodenek, zwykła koszulka z takim dłuższym rękawkiem. Ja pamiętam, jak byłam trochę młodsza, chodziłam do szkoły, no to chodziłam często w koszulkach mojego brata. No nie wiem, po prostu miałam taką manię i bardzo wygodnie mi się to chodziło. Tam na dole można było takiego guzełka zrobić i super to wyglądało. Więc wracam do takich moich dziecięcych stylów i to jest koszulka, która właśnie do tego się przyda. Fajne rękawki ma, zarąbiste, po prostu bardzo się mi podobają. I jest bardzo dobrej jakości bawełna i ma tutaj jakiś taki nadruk, który już jest troszeczkę, wiecie, jakby stylizowany na taki przeniszczony, bo ta koszulka, jak widzicie, praktycznie jest nienoszona i ma zarąbisty materiał. Super, taki grubszy, bawełniany, mięciutki. Jestem z niego bardzo zadowolona. Kolejny, miałam być kosmetyk, kolejne ubranie jest też z mohito i to jest bluza. Bluza taka bardzo, jak widzicie, będzie światło skakać, za to bardzo przepraszam, z takim printem i mojemu mężowi bardzo ta bluza się podoba, tylko ja nie wiem, czy ona nie będzie zbyt duża na mnie, bo to jest XL-ka. Ja lubię takie oversize'owe góry, lubię chude nogi i góra może być taka, wiecie, rozkloszowana, luźna, coś w stylu Magdy Gessler, chociaż ona to bardzo takie, wiecie, różne fikuśne rzeczy nosi. Ja te właśnie koszulki, bluzy lubię luźniejsze.
No i myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. I to nie jest taki właśnie czysty biel, tylko to jest taki lekko szary kolor i ten materiał jest naprawdę świetny, bo on się nie mechaci i bardzo dobrze się go pierze, szybko wysycha, no bo to jest sztuczne. I to jest też ogromny plus. No i co? Ha, ha, ma zamek, to co właśnie ja lubię. Chociaż to nie jest fajne, gdy ma się rozpuszczone włosy, czyli taki o, koczek to się przydaje przy tym. Także naprawdę ta bluza mi się podoba i do spodenek oczywiście też będzie taki antykomarowy akcencik. Sukienka, która jest ulubieńcem mojego męża. Bardzo się mu spodobała. On ogólnie wszystkie rzeczy lubi z lumpa, które kupuje, bo wiecie, 4 zł, a 43, tam 400, no to jest różnica, prawda? Sukienka ołówkowa dopasowana z takimi elementami z siateczki, takimi o jak tutaj widzicie. Mamy te elementy na pasie, mamy tutaj na dekolcie, mamy też takie dwa paski na dole i nie wiem, co to jest za marka, bo pewnie kogoś metka gryzła i zostało to wycięte. I to jest taka sukieneczka, jak widzicie, tutaj też niżej na pępku, gdzieś właśnie do okolicy pasa ma też takie przecięcie i troszeczkę niżej ma tych przecięć chyba dwa. I to zarąbiście wygląda. Naprawdę jak ubrałam, to się czułam jak gwiazda jakaś taka wystylizowana i naprawdę ten krój bardzo wyszczupla. Kolor też jest bardzo fajny. Taki dość uniwersalny, czarny but do tego będzie pasował, jakieś sandałki czy jakieś takie ciemnobrązowe, może nie brązowe, nie, ale na pewno jakieś, mam takie jedne fajne fioletowe też będą do tego pasować. Sweter, który też znalazłam i to jest sweter właśnie na takie chłodniejsze dni i to jest marka Sinsay. Znana chyba dość dobrze, w prawie każdej galerii jest i to jest taki sweterek o ładnym malinowym kolorze. Mamy tutaj fajny rękawek, bardzo, bardzo chudziutki. To jest krój swetra, który ja uwielbiam osobiście, ponieważ jest luźny. Popatrzcie, jakie to jest szeroceńkie, jak to moja mama mówi. No i to jest właśnie taki krój, który jak mówiłam, lubię, ponieważ jest luźny, można pod to ubrać bokserkę, jak jest chłodniejszy dzień i też jest super. No i to też będzie sweter na jeszcze te letnie dni, które wiecie, takie letnie to naprawdę nie są, bo to jakaś syberyjska pogoda nam się tutaj zaczepiła. Mamy deszcze, mamy zimno, albo gorąco do południa, po południu zimno i atak komarów, także wszystko jest, naprawdę wszystko, co tam, co nie chcemy. No i ten sweter się mi na pewno też przyda, chociaż mój mąż twierdzi, że moje swetry są wszystkie na jedno kopyto i możemy znaleźć chociaż raz coś innego. No ale co, jak się coś lubi, no to się po to sięga, prawda? Jeansy, jakie znalazłam, bo niestety ostatnio odrzuciłam 12 par jeansów, większość z Zary.
I Tommy'ego Hilfigera, bo na mój tyłek nie wcisnę. A jak wcisnę, to niestety nie zapnę. No jeszcze mi tam zostało trochę, a nosiłam najmniejszy rozmiar z Zary, czyli chyba 34. No teraz już niestety nie wejdę w to. Znalazłam fajne spodnie z Big Stara. To są takie i klasyczne spodnie, czyli ten dół nie jest marchewkowy, tylko taki dość prosty. Fajny tył ma i ładny kolor, jak widzicie, takie ładne niebieskie. Przód, jak widzicie, też jest klasyczny i to są biodrówki. I mamy tutaj takie trochę przytarcia, no i ten spód jest taki lekko rozszerzany. Ja akurat ten krój kiedyś lubiłam. Ja nie mogłam się przekonać do marchewek, nie podobało mi się to, zwłaszcza do adidasów czy jakichś takich sportowych butów, to nie, nie bardzo mi to się podobało, ale wtedy nie było jeszcze stopek, tylko były zwykłe skarpety, może dlatego mi się to nie podobało. Ten rodzaj właśnie kroju jest fajny. Dla mnie jest bardzo fajny, bo na chudych nogach to całkiem fajnie to wygląda. Więc będę na pewno chętnie w tym chodzić i to jest właśnie mój rozmiar, który teraz na tyłek wcisnę i mogę swobodnie jeszcze oddychać i coś zjeść. Taką fajną kurtkę też znalazłam, czyli to jest taka bluzowa ramoneska z Reserved i ja niestety ją zniszczyłam ostatnio w praniu, bo tutaj ten, widzicie, zmechaciło mi się to i jestem strasznie zła na siebie. No ale niestety no tak się zdarzyło. To jest rozmiar 36 i to jest taka krótka ramoneska, która jest po prostu zarąbista. Jak ją ubrałam, to byłam po prostu pod takim wrażeniem, że może być ciuch tak bardzo wygodny. No naprawdę, no super. Krótki krój do różnych stylizacji, do białej koszulki i jakichś leginsów to po prostu będzie must have. Albo do takich jeansów, które mam tutaj, też Wam pokażę z Zary, które podwijam nad kostkę i to też będzie zarąbiście wyglądać. Także już to widzę, już mam wizję. Także ta ramoneska jest zarąbista. Jak widzicie, to jest taka szaro, jasno, jakiś taki szary, różne odcienie. No i tutaj mamy jeszcze jakiś taki, o, jakiś taki pasek czarny. No super ta kurteczka jest, bardzo się mi podoba i zarąbiście się w niej czuję. Także będzie to mój hicior na takie już bardziej jesienne dni. Sukienka, która dla mnie jest rewelacyjna, dla mojego męża trochę mniej, bo on nie lubi takich bombek. Ja miałam podobną sobie kupić, tylko że białą, w tamtym roku, jak mieliśmy wesele. I to jest taka sukienka, która jest z Reserved, jak się z tego coś nie mylę, tak, z Reserved i ona ma takie właśnie, o widzicie, materiał trochę jakby haftowany. I tutaj mamy rękawek bardzo krótki, tutaj mamy pod biustem odcięcie i dół jest taki, o widzicie, o taki, o, luźnie. Pod spodem mamy podszewkę, która jest bardzo szeleszcząca i bardzo, bardzo, bardzo sztuczna, więc na gorące dni to się nie przyda, bo się człowiek tym zapoci. No i z tyłu, a tada, moja miłość, czyli zamek, no i ten tył jest troszeczkę bardziej, tak widzicie, skrojony w serek. Bardzo fajna sukienka, bardzo fajnie się na ciele układa i jest bardzo wygodna. Wiem, powiedziałam kilka razy bardzo, ale chciałam podkreślić bardzo, że bardzo jestem z tego zadowolona. <laughs> Kolejna sukienka z H&M-u. Fajny print ma. Podoba mi się, właśnie tak na lato. Jest bardzo taka leciutka, też jest sztuczna, ale wydaje mi się, że będzie się bardzo dobrze nosić. Taki ma print, taki kwiatuszkowy. Krój ma taki bardzo prosty, naprawdę bardzo, bardzo prosty. Nic tutaj nadzwyczajnego nie ma. Odcinana też pod biustem, dookoła ma taką gumeczkę bardzo elastyczną, z tyłu też. No i to jest taka sukienka bardzo prosta, za kolanko czy nad w kolanko. I to jest rozmiar, wiecie co, no rozmiar 40, a ona pasuje na mnie jak na ulał. Nie wiem, co z tymi rozmiarówkami, ale ona jest też taka dość opięta. Nie to, że wisi na mnie jak na jakimś kiju, tylko jest całkiem fajnie dopasowana. No i ten krój będzie pasował też na przykład do kurtki takiej krótkiej jeansowej, żeby podwinąć rękawki, czy do tej nawet ramoneckiej też myślę, żeby tam pasowała, chociaż może nie, bardziej do skórzanej. Przód ma bardzo fajny, ja lubię tego typu kroje, które właśnie tak fajnie opinają biust. Kolejna sukienka też jest z H&M-u i wbrew pozorom bardzo podobała się mojemu mężowi, bo myślałam, że powie, że wyglądam jak zebra w niej, a on mówi, że jest zarąbista i jest fajniejsza niż ta granatowa. To mnie bardzo zaskoczyło. Tutaj mamy taki print bardzo szalony, taki czarno-biały. To jest sukienka z H&M-u. Tutaj mamy też takie fajne zakładki, które naprawdę będzie bardzo trudno pokazać. Dość głęboki dekolt. Mamy zamek na całej długości tej sukienki. I tutaj mamy pasek na środku. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tu jest pasek i tutaj są też takie drapowania. Tył jest bardzo prosty. Nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego. I króciutki taki rękawek. Zarąbista jest ta sukienka. Jest naprawdę tak wygodna, że szok. Mojemu mężowi chyba się spodobało to, że jest w niej zamek i można ją tak rozpiąć. <laughs> Tak się mu bardzo podobało. I na koniec mam dwie pary spodni. Jedna jest z Zary. Ja uwielbiam spodnie z Zary. Te leginsy grubsze, jeansy dla mnie są po prostu rewelacyjne i są naprawdę dobrej jakości. Także warto wydać ponad stówę. Mam tutaj spodnie, które są o bardzo prostym kroju, bardzo klasyczne, troszeczkę wyższy stan. Dla takiego brzuszka pociążowego to jest naprawdę rewelacja. Biodrówki to niestety nie fajnie wyglądają. No i jak widzicie, tutaj nogawki są bardzo proste. Ja te nogawki podwijam tak na 3, mam wtedy przed kostkę i wygląda to bardzo fajnie. No i drugie spodnie trochę ciemniejsze i one są chyba z Primarka, tak mi się wydaje, tak patrząc po metce to chyba Primark i to jest już wysoki stan, no po prostu miodzie. Ja nie mogłam się przekonać do tego wysokiego stanu, ale teraz to Wam powiem, że wow, jak brzuch wyszczupla, no to super. Jakaś fajna biała koszulka, taki zestaw basic mamy murowany. Tył bardzo prosty, zwykłe kieszonki, no i też oczywiście ten dół jest taki o, lekko zwężany. No i to są całe moje zakupy.
Zapłaciłam 4 zł za sztukę. Jedną bluzkę dałam mojej mamie, taką tutaj góra była z koronki i tutaj taki rękawek był w formie falbanki, no i tutaj takie odcięcie, takie puszczone, piękny czerwony kolor. Moja mama od razu mówiła, że to jest dla niej, wzięła. Mam nadzieję, że będzie z niej zadowolona. Dobra, dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się na pewno w następnym filmiku. Pa!